Dobry wieczór. Ostatni raz. Ostatni raz. I czego dotyczy ten ostatni raz? Ostatni raz będę cierpieć przez jakąś kobietę. Ostatni raz jakakolwiek kobieta jest przyczyną e, mojego statusu quo, mojego obecnego samopoczucia. E, ta kobieta nie będzie dyktować mi warunków, nie będzie decydować o moim życiu, nie będzie mówić, co dla mnie jest dobre, a co nie. Ta kobieta nie będzie ustawiać mi życia. Ta kobieta nie będzie w bezmyślny sposób um, radzić mi, w jaki sposób ja będę um, żyć, ale również um, ta kobieta nigdy nie będzie mi już dyktować, jak ja mam się czuć. Tu jest tego rodzaju, no wprost, dyktatura ze strony pewnej kobiety, która um, uważa, że może decydować o życiu innych, że może um, mieć na tyle silny wpływ, że inne osoby um, będą się z tym liczyć. No, bunt się pokazuje. Ostatni raz ktoś decyduje o moim życiu. Jak ono będzie wyglądać, w, który, w którą stronę będzie iść. Ale tu jest, tak jak Państwu wspomniałem, aż do przesady, że tutaj pewna kobieta chce, żeby chce, chce sterować samopoczuciem drugiej osoby. I nieprzypadkowo użyłem słowa dyktatura. Jest tutaj coś nie tak, zdecydowanie. Koniec z, ze słuchaniem kogoś, kogoś, kto się nie zna na moim życiu.
I siłą próbuje jeszcze na, na mnie tak wpłynąć. Jest tu dużo szyderstwa, jest tu taki śmiech, wyśmiewanie. Ty nie masz żadnej władzy nad swoim życiem, ty nie masz mocy sprawczej nad własnym życiem, ty nie będziesz decydować o swoim życiu. Ja tak. Ja wiem najlepiej, co jest dla ciebie dobre, ja wiem, co ci grozi, w sensie, jakie są potencjalne zagrożenia dla, dla ciebie, um, i tylko ja jestem w stanie cię przed nimi uchronić. Ty sam nie. Um, Jesteś zbyt słaby, jesteś zbyt słaba do tego, żeby móc się obronić przed zniewagami, które na ciebie czekają, niewątpliwie w życiu. Mm, wiedz, że jestem jedyną osobą, która może to zrobić, która może cię uchronić, która może cię pozbawić tego cierpienia nawet. Um, ja cię wyratuję, ja ci pokażę. Um, masz mnie, jesteś bezpieczny. Kiedy mnie nie będzie, kiedy mnie zabraknie, różnie może być z tobą. Czyli pokazuje się taka kobieta mm, będąca alfą i omegą dla siebie samej przede wszystkim, jednocześnie przelewając to wszystko na, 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 na tę jedną osobę, na tę jedną, nazwę to ofiarę. Um, bo, bo tutaj jest ta niezgoda i ostatni raz, czyli mamy ten element definitywnego końca, że tak już nigdy nie będzie. Czasy twojej dyktatury się już skończyły. Um, Nie masz prawa dyktować nikomu, jak ma żyć. Każdy na własny rachunek. Nie bądź zbawczynią. Nie ochraniaj na siłę, bo jest efekt odwrotny. Tak więc, no, ostatni raz. Dlaczego mną manipulujesz? Dlaczego mną tak zarządzasz? Dlaczego uważasz, że nawet... To jest ciekawe, co się tu pokazało, ponieważ pokazał mi się mężczyzna, który może tak mówić do kobiety, tak jakby ona sterowała jego libido. Ona sterowała jego ochotą na seks.
A tutaj, no nie. Skąd to ciśnienie, skąd ta presja? Dlaczego, dlaczego tak... Dlaczego dla ciebie jest to takie ważne? Słowa do tej kobiety. Dlaczego dla ciebie to jest takie ważne? Dlaczego tak bardzo chcesz rządzić moim życiem? Ostatni raz cię posłuchałem. Ostatni raz wziąłem pod uwagę to, co do mnie mówisz, to, co mi radzisz. I w imię miłości? Jakiej miłości? Nie można kochać i być dyktatorem jednocześnie. Ty uważasz, że można, bo się tak zachowujesz, bo masz takie spojrzenie, że od razu ja się muszę przed tobą tłumaczyć. Bo to już zaszło za daleko. Na całe szczęście jest tu osoba, która się budzi z tego, że nie będzie się słuchać. Ostatni raz, bo tutaj coś zaszło takiego, że znowu osoba wpadła w pułapkę i znowu coś nie wyszło. Przestań dyktować mi. Przestań mi dyktować, co mam robić. To, co mi radzisz, to, co mi radzisz, jest głupie, nieprzemyślane zdecydowanie i podejmowane pod wpływem twojego kaprysu i jednocześnie się cieszysz, kiedy mi nie wychodzi. Lub inaczej, cieszysz się, kiedy za tym razem nie wyszło. Dlatego ostatni raz słucham twoich głupich rad. I koniec. Rady, które... Mm, rady, których mi udzielasz na temat pieniędzy, że skończą się moje problemy lub jeden problem, jakiś finansowy, um, um, okazuje się być um, zmyłą. Źle mi doradziłaś. Ale najgorsze jest to, że wiedziałaś, co mi radzisz. Jestem zły, jestem wściekły. Ja tutaj czuję faceta zdecydowanie, który to mówi. Jestem wściekły na ciebie, ponieważ wiedziałaś, że źle mi radzisz i jeszcze się z tego cieszysz. Padła tu obietnica, że zobaczysz, nie pożałujesz. Zobaczysz, dobrze na tym wyjdziesz. W tym samym czasie to było kłamstwo, bo ta kobieta wiedziała, że kłamie. Wiedziała, że kłamie i nic z tego nie będzie. I ja się teraz muszę męczyć, bo ja zostałem z problemem. Nie mam pola manewru, nie wiem, co zrobić. Nie wiem, jak się ruszyć nawet, żeby rozwiązać tę sytuację. Jestem wściekły, bo utopiłem pieniądze.
I to jest takie zabawne. A teraz tobie sprawia radość to, że się męczę. Dziękuję ci za taką radę. I ciesz się. Zdecydowanie ciesz się. Masz doskonały powód, żeby pozbawić mnie nawet rozwiązań. Że ja jestem tak ogłupiony, ogłupiony, że nie wiem, co mam teraz zrobić z tym. Ja nie wiem, czy my powinniśmy nadal coś razem tutaj prowadzić, bo to tłumaczy się samo przez się. O twoje rady, które doprowadziły mnie wręcz do ruiny. Muszę teraz wszystko spłacić. Ja muszę podjąć teraz um, tę odpowiedzialność ponieść za wszelkie y, koszty. Ciągle mnie oszukujesz, ciągle źle mi radzisz, ciągle mówisz mi, że na tym wyjdę dobrze, na tym wyjdę dobrze i na tym wyjdę dobrze. Jednakże okazuje się, że e, wszystko, co, co, co miało miejsce, słowa, które padały, okazują się być jednym wielkim fałszem. E, nie wiem, co chcesz na tym ugrać, ale um, na pewno um, taką rzeczą, która się skończyła, to moje słuchanie ciebie i twoich pseudorad. Utopione pieniądze, moje załamanie emocjonalne, bo teraz skąd wziąć pieniądze, żeby to wszystko spłacić? I rozpacz z mojej strony, a spokój z twojej. I chcesz uciec. Chcesz uciec, nie ponosząc żadnej odpowiedzialności za swoje słowa, za swoje czyny. Doprowadzasz mnie tutaj do stanu właściwie takiej, takiej totalnej jakiejś paranoi, zupełnie jakichś lęków, bo teraz zaczął się mój koszmar. Przez twoją kolejną beznadziejną radę zaczął się mój koszmar. A ty z determinacją i takim z zimną, z zimną krwią tutaj radzisz mi, bez mrugnięcia okiem, powiedziałaś mi to, poradziłaś mi w taki sposób.
I co ja mam teraz zrobić? Nie mam pieniędzy. Nie mam pieniędzy. Nawet nie wiem jak. Nawet nie, nie mam pieniędzy, żeby skończyć ten biznes, żeby, żeby mm, no coś ogłosić tutaj, że ten biznes nie wypali. Nawet na to nie mam pieniędzy. Nawet nie mam tutaj możliwości żadnej. Zatrzymuje się moje życie, zatrzymuje się ten biznes. Um, absolutnie nie, nie mamy już o czym rozmawiać, jak również ja, mój biznes się skończył. Mój biznes się skończył. Bo ty mi go zniszczyłaś swoją, swoimi właściwie radami. I koniec. I skończył się etap w moim życiu. Dziękuję.